Witam wszystkich. Dzisiaj dziewiętnastego marca, Centralna Polska i mamy piękną pogodę. Jest około teraz piętnastu, szesnastu stopni i, i jest bezwietrznie, słonecznie, bez chmurek, więc pszczoły pięknie latają. Przyjechałem tutaj na pasiekę w Łowiczu, żeby skontrolować, jak to wyglądają zapasy pokarmu, bo denice tutaj były czyszczone w lutym. Tą pasiekę mam blisko i, i denice już były wyczyszczone wcześniej, przed oblotem. Więc dzisiaj celem moim było sprawdzenie, jak, no nie wiedziałem, jak, jak będzie sytuacja wyglądała, czy one już się rozkłębiły, czy będzie można zajrzeć w gniazdo. Generalnie chodziło mi głównie o zapasy pokarmu. Część tutaj rodzin, jak pokazywałem wcześniej, dostała ciasto, bo, bo tych po, bo pokarmu było mało. Kilka tam rodzin, zaraz przejdę do nich, pokazałem dwie, akurat zaczęły, w sumie czerwienie miały przez całą zimę i, i, i o nie też mi chodziło, żeby je skontrolować, jak tam wygląda sytuacja. Jak widać, pięknie latają. No generalnie udało mi się wszystkie rodziny przejrzeć. Nie były to takie przeglądy pełne, ramka po ramce. W sumie ja już takich przeglądów no nie wiem, nie robię, nie, nie, nie muszę, no chyba ewentualnie przy nastroju rojowym, ale celem dzisiaj było centrowanie gniazda. Jeśli na przykład jedna rodzina uwiązała się z jednej strony i tam wyjadła pokarmy, matka tam teraz zaczerwiła, to przenosiłem z drugiej strony. Jeszcze jest dosyć, w sumie ten ule styropianowe czy poliuretanowe, one w sumie działają tak jak ten termos i zarówno dobrze izolują ciepło, że jak są ochłodzenia, to ta pszczoła tak nie odczuwa tego. Zarówno tak jak teraz zauważyłem, że ramki z pokarmem, na przykład jeśli rodzina obsiadała sześć ramek, wszystkie są na pełnych korpusach zakarmione i te ostatnie skrajne normalnie jeszcze były zamarznięte i było czuć z nich taki mróz jak wychodził. No bo jeszcze wydaje mi się, no codziennie były przymrozki. E, teraz jest chyba pierwszy dzień, co nie ma przymrozku, a tak to przymrozek było około trzech w nocy. E, wcześniej były jeszcze takie mrozy w ciągu dnia, w nocy nawet sześć, więc, e, więc no pszczoły, te, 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 ten pokarm nie miał możliwości odmarznąć. Chociaż miód no nie zamarza, ale na pewno tą temperaturę ma nisko. E, no i co, podsumowując, żeby nie przeciągać tego, wszystkie matki czerwią, wszystkie rodziny fajnie wyglądają. E, widać to po, teraz jak można też pooglądać, widać to po ściankach uli, że nie ma tutaj żadnego problemu z, z nosemozą. E, to nie jest ich główny e, pierwszy oblot, bo już pogoda była wczoraj bardzo ładna i, i przedwczoraj, więc one sobie już e, obloty zrobiły. E, jest czyściutko, wszystkie ścianki uli są czyste. Czerwiu jest Generalnie w, nawet w niektórych rodzinach ich jest sporo, bo już na czterech ramkach, czyli takie dwie pełne ramki czerwiu, niektóre mają no pozaczerwiane dużo, ale w większości to jest czerw, to są jajeczka i larwy. No kilka tam było rodzin, które miały czerwiu, no już no dużo, te cztery, trzy ramki pełne czerwiu były w nich, bo było na czterech, pięciu ramkach czerw, więc dosyć sporo. Eee, ale w sumie chyba większość to na razie na dwóch, trzech rameczkach ma ten czerw. Eee, krainki, tak jak krainka, elipsa. Buckfast będzie miał jedno, dwie ramki, ale będzie miał tam w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent zaczerwione i to jest ta specyfika tej pszczoły i o tym trzeba pamiętać, jak, jak układamy gniazdo i jak, jak mamy zapasy pokarmu, że też ciasto w buckfastie to nie jest głupia sprawa. Ja akurat generalnie tutaj buckfasta już za wiele nie mam. Większość jest tutaj sklenar, sawa. W sumie większość jest na, na sklenarze. Buckfastów jest kilka, ale w sumie ja sobie buckfasta też chwaliłem. Akurat sklenara i sawę to mam hodowców blisko i, i bardziej to cenię, że mam matki blisko, dostępne, nie jakieś wysyłki i, i to jest powodem, dlaczego, dlaczego mam tych matek więcej. Te dwa ule, one czerwiły przez całą zimę i generalnie teraz jest pełen korpus tam pszczół, zaraz pokażę wam, jak to wygląda. One dostały jakoś w lutym czy w styczniu. W styczniu tutaj dostały ciasto, dostały też dwie ramki, tu poprawię, bo się korpus przestawił, dostały dwie ramki z pokarmem od innych rodzin. Teraz dostały, wszystkie dostały ciasto pyłkowe, no one są na dziesięciu ramkach i dziesięć tutaj na grubo obsiadają. Matka tu sporo nawet tam zaczerwiła. Yy, tu dostały zwykłe ciasto, one zjadły yy, przez od stycznia, jak te ramki wyjąłem, bo one już miały bardzo mało pokarmu, dostały dwie ramki zasklepione pokarmu plus trzy kilogramy ciasta w sumie, bo tam najpierw kilogram, później dwa im dorzuciłem, jak to ochłodzenie szło. I wszystko zjadły. Tu została jakaś końcówka te, tego jasnego ciasta. Dałem im tutaj te pyłkowe z pyłkiem i z aminokwasami. Wszystkie rodziny dostały dzisiaj pyłek i aminokwasy. No i to na, ja, i one dostały jeszcze dwie ramki pełne zasklepione pokarmu. Ten pokarm przeskrobałem troszeczkę, żeby, żeby się nim lepiej, łatwiej mogły się nim zainteresować. No i widać tutaj huczy. Huczy jest pełno. Pszczoły, pszczoły w sumie żadnych objawów chorobowych nie wykazują, więc no nie wiem, jakaś taka specyficzna była ta e, sytuacja, że one e, no, no czerwiły długo.
W sumie bez przerwy, może, może, no nie wiem. Też tutaj osypy warozy były spore, chociaż teraz warozy żadnej tam nie widać. Ani na pszczole, ani w osypie, bo też szufladki można, no powinniśmy teraz sprawdzać, może na ostatnim filmie tego nie, nie mówiłem, ale też kontroluję naturalny osyp warozy. Po miesiącu, czy jak na tej pasiece naszej jedynce, to tam praktycznie warozy nie było, a zasówki były włożone już chyba półtorej miesiąca temu. Tam rzadko jeżdżę, czy nawet dwa może. I warozy tam może w dwóch ulach czy trzech widziałem tam po trzy sztuki, a w większości nie było żadnej warozy z naturalnego osypu. No ale tam jest lepsza lokalizacja, bo nie ma pszczelarzy. Tutaj jest tego więcej, a patrzcie, tutaj jak fajną robotę robi ta agrotkanina. Widzicie tutaj, tak jakby był osyp, jakby one sprzątały. Jednak ja dennicę tutaj sprzątałem. No i jak zobaczyłem tutaj, no mówię, coś jest nie tak. Albo jakiś rabunek, albo coś, coś się dzieje. I nie wiem, czy pamiętacie, jak w listopadzie opalałem, odymiałem raz tabletką piwarolu te pszczoły, to tutaj przepaliłem siatkę. I pszczoły, no coś, coś im tam odbiło, że one sobie wchodziły do szuflady, później z tej szuflady wyjść nie mogły. Panika w ulu. Generalnie tutaj otworzyłem, widzę taki, no niespokojne pszczoły. No myślałem, że to jest po prostu rabunek i już tutaj je rabują, no ale zacząłem przeglądać gniazdo. Czerw na trzech, na trzech ramkach, matka chodzi. Siła tu na ośmiu ramkach to jednak pszczoła jest normalnie, tylko ona tak była niżej uwiązana, bo te pszczoły tam wariowały w tej, w tej szufladzie. Zaraz zobaczę, czy, czy dalej nie ma tu tego problemu. Przełożyłem teraz tą szufladę w drugą stronę, żeby już nic się nie działo. I nie wsuwam jej do końca, żeby one jak coś miały jeszcze możliwość wyjścia. Poidło jest uruchomione. Na tamtych pasiekach uruchomiłem poidła jeszcze właśnie przed oblotem głównym. Tutaj było poidło. Też trochę pyłku im zmieliłem, żeby te poidło bardziej zainteresowały. Jednak widać, tam jest strumień, płynie. No też tutaj mają na razie tej wody z innych źródeł pewnie. Troszeczkę im pyłku im wrzuciłem, żeby może tym poidłem też się zainteresowały. To, co było lepiej zmielone, to już, to już zjadły. To jeszcze wyciągałem na przykład takie ramki, bo ja jak wyciągałem ramki pracy, to, to wkładałem im węzę. O, jedną taką rameczkę znalazłem. Widzicie, to jest... Co to jest? To jest węza słabej jakości. Pszczoły jej nie odbudowały, odbudowywały, zgryzały, takie, takie rzeczy. Ta jest do ramka do przetopienia. No nie wiem z którego producenta, bo nie miałem, miałem z dwóch producentów węzę, czy od trzech nawet w zeszłym roku.
No, to jest jakiś taki egzemplarz, no nie, niesprzyjający. Też jak byście zobaczyli czerw rozstrzelony, to niekoniecznie to jest wina, e, wina e, matki, tylko trzeba sprawdzić na wszystkich ramkach, jak wygląda czerw. E, czy, czy wszędzie, e, wszędzie jest czerw rozstrzelony. E, jest już młoda pszczoła, e, czyli no, niektóre matki zaczęły czerwić wcześniej. Ładna taka siwiutka chodzi. Nie ma tego dużo, tego czerwiu krytego w większości rodzin. W niektórych było nawet sporo, że taka ramka prawie czerwiu krytego na, na dwóch, na dwóch, na dwóch ramkach można było sumować. No, dosyć spore ilości mi się wydaje, jak na tą porę. Chociaż tutaj jest cieplej zdecydowanie niż, niż tam w Stanowie, ale to nie było, może cztery pięć rodzin tak miało, że, że tego czerwiu krytego było sporo. W większości to tak dłoń, dłoń czerwiu krytego, no i przynajmniej półtorej ramki jajeczek i larw. E, jak fajnie, nasz opyłeczek. O, przed chwilą tutaj takie obładowane wpadły. No nie wiem, teraz pewnie nie przylecą. Robiłem sobie takie notatki. No w tym roku będę starał się, żeby bardziej mieć to uporządkowane, czyli zapisywałem sobie, jaka matka, jeśli zobaczyłem, chociaż nie zależało mi na tym, żeby znaleźć matkę, tylko sprawdzałem, jak wygląda czerw, czy nie ma jakiegoś czerwiu trutowego, czy w ogóle jest ten czerw, czy, nie, czy, czy ta matka jest, czy może straciły ją w zimie, więc w większości tutaj albo widziałem, albo nie. Pisałem, ile jest czerwiu, ale to tak, że czerw jest ok, bo tak jak znalazłem na przykład już ten czerw ładny, to nie przeglądałem w ogóle tego gniazda, tylko czerw ok. Siła rodzin, yy, są chyba dwie rodziny na sześciu czy na siedmiu ramkach. Większość to jest osiem, yy, znaczy ramek mają dziesięć w gnieździe, tylko na przykład pszczoły jest na osiem czy na dziewięć. Yy, tutaj zaznaczałem sobie, ile yy, jest pokarmu. Dwie rodziny miały pokarmu bardzo mało, one by nie pociągnęły długo, więc, ale większość rodzin jest tutaj pozakarmiana dobrze, więc poprzekładałem, miam, mam jeszcze odłożone tutaj e, kilka ramek, więc od razu takie dwie rameczki dostały pełne pokarmu e, i ciasto na górę. Tutaj również, o tu akurat były lepsze, bo w sumie większość tu jest chyba jedna na sześć, e, a większość osiem, dziesięć ramek i to jest dziesięć obsiadanych, dziesięć na dziesięć. Tam są fajne też rodzinki takie, no. To jest ten K B jeszcze ostatni. No fajna ta pszczoła jest. Lubię te K B. Może do nich wrócę. Szkoda, że nie mam nikogo blisko, żeby mnie je miał, ale... A ty czego tu szukasz? Sio. Yy... No i tu większość były żółte i białe opalitki. Żadnych jakichś starszych nie widziałem. No, musiałbym w moim tym głównym zeszycie sprawdzić, czy coś tu powinno być. Może już powymieniały.
Nadal jest bardzo ciepło. Jestem w samej, no jest teraz, nie wiem, pewnie piętnaście stopni, no nie wiem do końca, ale loty są, e, są ładne, e, noszą pewnie wodę. Na tych ramkach też sporo wody już poprzynosiły. To nie, to jak niektórzy na filmach widzę wstawiają, że już noszą im zjemioły <laughs> nakrop, to nie jest nakrop, to jest po prostu woda, e, którą trzymają na, na ramkach, żeby rozcieńczać pokarm i przygotowywać je do karmienia, więc takie pół ramki wody na ramce to na pewno znajdziecie, jak potrząśniecie. To nie jest nektar, <laughs> bo teraz nie ma roślin, które by nektarowały w takiej ilości. Akurat tak trafiła ta pogoda, że no leszczyna już przestała całkowicie pylić. Tam na osiedlu, gdzie mieszkam, no to widziałem, że tam są inne gatunki lipy, tej nie lipy, tylko co ja mówię, leszczyny. I, i ta leszczyna teraz pyli, no ale tutaj nie ma nigdzie. O, tam może. Tu jest też taka wierzba z tyłu, duża, która już prawie, prawie ma kotki. Tutaj te duże drzewo to jest wierzba i to jest wczesna. O, widać? Nie wiem, o, może zbliżę. Widzicie? Ale spore są już, nie? Ale jeszcze nic nie pylą. Ale tu widzę, że już jest w ciągu tego tygodnia. Ca- o, widzi- a, fajne zbliżenie wyszło. Już są duże kotki. To jest taka też wierzba pyłkodajna, pszczelarska typowo. I, i ona ładnie, tu pszczoły super ją oblatują, ale na razie jeszcze nic nie ma. Ale już są duże kotki i będzie z tego pożytek na pewno. Jasnota purpurowa, co wspominałem na ostatnio na filmie z roślin miododajnych, tej prezentacji, już zaczyna powoli kwitnąć. Tutaj jest jeszcze jej więcej. I no już widziałem pszczoły z tym czerwonym pyłkiem. One sobie fajnie będą z tego nosiły. Jeśli chodzi o drzewka owocowe, no to tu jeszcze wszystko, wszystko śpi. O, jak fajnie chodzą. Jest cichutko, długo sobie polatają. Pyłeczek znoszą. O, tu jak obładowane, patrzcie. Jaka wchodzi. Jak z rzepaku. Skąd ona to znalazła? Tutaj też, no super, noszą. Już trochę sobie ponosiły, jak tak przeglądałem ule, to, to widziałem, że już, już miały tego pyłku. Więc matki się na dobre rozczerwią. Mm. Ale już ten zapach jest, jak pszczoły chodzą. Wszystkie ule pięknie pracują. Patrzcie, o.
No a najlepsze jest to, że cała, cały teraz tydzień ma być takiej pogody, nawet jeszcze lepszej, bo nawet tam do osiemnastu stopni nadają, więc, yy, więc no rozwój ruszy pełną parą, więc yy, sprawdzajcie, jakie są zapasy pokarmu, żeby im nie zabrakło, bo prawdopodobnie mi się wydaje, że przyjdzie to ochłodzenie jeszcze i jeszcze jakiś tam śnieżek pewnie popruszy. Yy, no i wtedy rodziny będą miały bardzo dużo czerwiu, yy, i yy, który się pewnie jeszcze nie wygryzie. Ta pszczoła się nie wymieni, no i może być jeszcze ciężko, żeby nim nie zabrakło. Trzeba mieć w zapasie ten pokarm, jakby były prognozy takie, że ma przyjść śnieg, mróz, no to lecimy z ciastem i, i musimy, yy, no albo z ramkami pokarmu, jeśli macie. Nawet teraz, jeśli jest taka słaby, yy, słaba, słaba ilość pokarmu, to wiem, że niektórzy już podają syrop. Yy, też yy, no rozwojowo to może działać yy, w sumie najlepiej. Taka dawka jeden dwa litry syropu, no to będzie petarda dla pszczół, jeśli ktoś ma taką metodę, że zakarmia mniej i później wczesną wiosną daje syrop. Wiem, że nawet duże pasieki tak, tak robią. Szczególnie jak ten cukier nadal ceny nie spadają, to pszczelarze pewnie zakarmili mniej, no i może być, e, mogą być problemy z tym, z tymi zapasami. E, no u mnie chyba na tej pasiece dwie rodziny miały. W sumie akurat tam trafiłem, bo dałem im ciasto wcześniej. Jak czyściłem dennicę, to widziałem, że są lekkie i dałem im ciasto i w, chyba w większości przypadków, co dałem ciasto, to, to pszczoły potrzebowały go, bo, bo tam było nie za wiele pokarmu. W dwóch chyba bez potrzeby było dane. Pszczoły oczywiście zjadły te ciasto, bo w to nie wątpimy, ale miały duże zapasy jeszcze pokarmu, więc one jakby jadły te ciasto, a, a pokarm z boku nie ruszyły. Więc tam było to bez potrzeby, ale wolę mieć tak niż, niż jakby miały się z głodu trochę mm, więcej osypać. Dobra, jeszcze pojadę na jedną pasiekę, dam wodę. O, młoda pszczelarka przyjechała. Cześć Lena! Pomachaj, bo nagrywam jeszcze. Dobra, uciekajcie, bo latają ładnie. Dobra, kończę. Przyjechała żona z córką. Eee... Dobra, jadę na inną pasiekę jeszcze. Tam trzeba poidło, bo jeszcze nie założyłem tam poidła eee, postawić. Dobra, ale tam jest dużo wody i mokradła są, więc tam aż takiego pośpiechu nie było. Eee, dobra, to pozdrawiam. Udanego sezonu.